Witam się z wami drugi raz. Znowu to dziadostwo <laughs> mi padło i wiecie co, nawet mi się nie zapisało tamto. I miałam taki mega problem, żeby to jakkolwiek naładować. Dopiero w kontakcie w łazience zaczęło mi tam ładować i ten telefon coś tam, coś tam, no jest naładowany. Słuchajcie, ja to już zdrapałam. Znaczy, no na szczęście nie całe. Zaczęłam od bonusu, szłam od końca, od końca, od końca i zaczęłam tu. Jak na razie no mam świnki trzy, więc tyle dobrego, ale nie wiem, co się z tym telefonem dzieje i już niedługo go w przyszłym roku na początku będę go wymieniała, bo to jest jakaś masakra. Yy, chłop obiecał, i to przy was, <laughs> mi playbooka, więc kupił mi playbooka z numerem jeden i dodatkowo kupił mi, słuchajcie, brylanty też z numerem jeden. Ja jestem mega, mega szczęśliwa. Uwielbiam zdrapki z numerem jeden. No zobaczcie, trzy świnki. <laughs> No super. Dobra, drapię. Gra ósma. I tutaj co mamy? Dzwonek i podkowa. Dwie podkowy i dzwonek. Co, chłopie? No co?
Trzymam kciuki.
No to trzymaj. Oczywiście jest tutaj ze mną. <laughs> Mam różę. No i klucz.
No cóż, musiałem słowa dotrzymać, bo przegrałem zakład.
I pierścionek. No, prze... nie zakład, rywalizację przegrałeś.
No tak, no tak.
Jest portfel, portfel, no i kolczyk. Ten kolczyk popsuł to. O, worek, moneta i zegarek. Gra dwunasta, okulary i perła. I mam diament, no i róże, szkoda. Ale tutaj tak byłam ciekawa, jak się nie nagrywało, <laughs> jak się nagrywało wcześniej, to tak do was mówiłam, bo trzy korony to jest razy pięć i jakby tutaj, bo ja zaczęłam odtąd drapać, jakby tu były y, trzy korony, to zobaczcie. Eee, sto pięćdziesiąt złotych. Jakby były dwa diamenty, o, trzy diamenty, to by było trzysta, ładnie. Dobra, a tutaj co mamy? Zwrocik czy coś więcej? Kciuki trzymamy. I wow, sześć dyszek, super. Ale miałam nosa co do tych brylantów. No i <laughs> I właśnie dlatego uwielbiam zdrapki z numerem jeden, bo często, gęsto zaskakują.
Brawo! Brawo!
Sześć dyszek, sześć dyszek za trzy świnki. Ale jestem szczęśliwa. I tutaj jest e, playbook. Wygrany mój w rywalizacji oczywiście i też z numerem jeden. No zobaczymy, co z tym playbookiem. Różnie bywa, sami wiecie. Ale ja playbooki bardzo, bardzo lubię. Szukamy trzydzieści trzy, dwadzieścia trzy, dwadzieścia sześć i dwadzieścia siedem.
I tutaj mamy co? Czwóreczkę to za mało. dwadzieścia dwa. Trójka też nie. dwadzieścia jeden też nie. I dwadzieścia dziewięć też nie. Oj, szkoda. Tu jest dwójeczka, dwadzieścia osiem. No, oboczek. trzydzieści dwa też oboczek, dwadzieścia cztery oboczek i jedyneczka nie ma. Oj, coś czuję, że playbook będzie pusty. Ale to nic, bo w brylantach było sześć dyszek. Ale się cieszę. Rubin albo siódemka. Zauważyliście, że już nie macha się? Ale fajnie. Dobra, mamy szminkę, kufer, złoto, lustro. Mamy perełkę, portfel, pierścionek, perfumy, monetę i zegarek. Mi to się strasznie odbija, ale widzę w telefonie, że bardzo ładnie widać. Następna stronica. I tu trzech siódemek szukamy. Tu brak. W grze drugiej też brak. W grze trzeciej też brak. Czwóreczka. Piąteczka. No, szkoda, szkoda, naprawdę szkoda. I tutaj też nic. Ametystowa teraz. Dwóch takich samych symboli. Pierścionek moneta. Moneta portfel. Złoto zegarek. Złoto perła. Perła kufer. Worek zegarek. Lustro pierścionek. Lustro portfel i worek i kufer. Dobra, tak sobie wezmę, będzie mi wygodniej. Topazowa. Trzech takich samych symboli szukamy i tu mamy tak, nic nie mamy. Tu też nic. I tu nic. O, mogła wpaść trzecia świnka. O, wcale bym się nie pogniewała. <laughs> Mm, tutaj też nic. I tu nic. I tu nic. No i co? No i pusto. Szkoda. Teraz mamy diamentową grę pierwszą.
O, jednej trzydziestki zabrakło do zwrotu, fajnie by było. I tutaj szukamy worka. Ostatnia gra. I tu, tu, tu. No i niestety pustaczek. R, B. Ale to nic. Z powrotem. Jestem, jestem. Mówię, ale to nic. Tutaj telefon dzwonił, trzeba było na chwilę wyłączyć. Playbook z numerem jeden. Puściutki. Nie przejmuję się tym w ogóle. Brylanty. Trzy małe świnki dały sześć dyszek. Super! <laughs> Ja się naprawdę mega, mega cieszę. A draping i tak miałam darmowy, bo wygrałam w rywalizacji. No ale tylko playbooka, to już taki dodatek. Ale i tak się mega cieszę. Jestem sześćdziesiąt do przodu. <laughs> Dobra, kochani, ja jeszcze raz Wam pokażę, przypomnę, co tutaj mam do wygrania. Bransoletka, jest to bransoletka srebrna. Oj. Omyłk, omyłkowa, zobaczcie. Dwa serduszka z różowymi cyrkoniami. Taka. No bardzo fajna. Mi się osobiście bardzo podoba. Tutaj ma wybitą próbę dziewięćset dwadzieścia pięć, więc jest to srebrna bransoletka w takim pudełeczku. O, zapakuję. Certyfikat posiada. Do tego jest świeczuszka waniliowa, brokatowa, przepiękna. Do tego jest no, Raffaello, o którym mówiłam. Nieotwierane, cała paczuszka. I do tego jest kubeczek, ale wiecie co? Ja mam ten kubeczek schowany w szafie, więc już po prostu y, widzieliście na poprzednim filmiku, już nie będę szukała, teraz wyłączała Was. Najważniejsze, że bransoletka jest. <laughs> Także zapraszam Was wszystkich do wzięcia udziału w moim konkursie na Tipply. Będzie mi naprawdę, naprawdę miło. Mm, nie wiem. Kubeczek jednak Wam pokażę. Podkładki pod kubek w kształcie gwiazdeczek i mydło do rąk, takie świąteczne wydanie. Także to mam schowane w szafie, dlatego tak ciemno. <laughs> Dobra, żegnam się z Wami, dziękuję za obejrzenie mojego filmiku. Do następnego odcinka, buziaczki, pa pa!